Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, chciałbym też również wygłosić oświadczenie dotyczącej ustawy o dochodach dla samorządów, tak zwana ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, zwana potocznie janosikowe. Ja jako mieszkaniec Warmii i Mazur, najbiedniejszego regionu, gdzie stopa bezrobocia jest na poziomie 28%, gdzie jednostki samorządu terytorialnego są zadłużone na poziomie 40%, a niektóre nawet na poziomie 50% i mają stan przedzawałowy, a mianowicie zbliżają się do bariery właśnie tej niebezpiecznej, a mianowicie ustawy o finansach publicznych. Chciałbym nawiązać do ustawy o janosikowym, ponieważ w 2012 roku podkomisja nadzwyczajna powołana do tej ustawy janosikowej zakończyła pracę. Zakończyła pracę, żeby zrównoważyć politykę rozwoju regionalnego i żeby zmniejszyć jakby płatnikom obciążenia finansowe. Myślę tutaj o województwie mazowieckim, myślę tutaj o Wielkopolsce i Małopolsce, ale nie skarcić tych najbiedniejszych regionów, jakim jest warmińsko-mazurskie, gdzie te gminy i powiaty zyskują po tej zmianie ustawy, to chciałbym jeszcze raz zaapelować do rządu polskiego i Donalda Tuska w imieniu mieszkańców Warmii i Mazur, że dzisiaj odbyło się posiedzenie Sejmu, na którym było czytanie ustawy o likwidacji Funduszu Inwestycji Komunalnych, gdzie minister Rostowski w następnym roku dostanie 52, miliona złotych do swojej rezerwy celowej. Ja dzisiaj apelowałem, żeby te środki właśnie przekazać na politykę rozwoju regionalnego, ale nie na dotację celową, tylko na właśnie janosikowe, żeby wesprzeć te powiaty, wesprzeć gminy najbiedniejsze, ponieważ za rok rozpocznie się perspektywa finansowa 2014-2020, nie otrzymają dofinansowania te gminy, bo nie będą miały z czego wziąć. W zeszłym roku było robione zestawienie takie kosztów województwa dolnośląskiego 210 milionów złotych, świętokrzyskiego 11, wielkopolskiego 118, mazowieckiego 1 674 miliony złotych. Warmińsko-mazurskie same koszty janosikowego to jest 6,5 miliona złotych. Z 52 milionów złotych te biedne gminy mogłyby otrzymać, a te bogate gminy mogły mniej by zapłacić. Mało tego, w opinii, którą dostaliśmy 5 lipca 2012 roku, rok temu, janosikowe jest płacone nie z ogólnych dochodów, ale bezpośrednio z podatków mieszkańców. I każdy mieszkaniec, tak jak Warszawy, zapłaci 481 zł, Płocka 245, Olsztyna 39 zł.
Chociaż że to biedny region, ale zapłaci 39, to ta ustawa janosikowa reguluje, że Warszawa zapłaci o jakieś 300 milionów, województwo mazowieckie 300 milionów mniej, a województwo warmińsko-mazurskie zyska o 5 milionów. W związku z tym apeluję do premiera Donalda Tuska, rządu polskiego, żeby wreszcie pozwolili uchwalić ustawę o janosikowym i dać oddech nie tylko aglomeracjom, tylko tym biednym regionom warmińsko-mazurskim, żeby mogły się przygotować do nowej perspektywy 2014-2020. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję. Głos.